Przywitujcie, Dedy, Dedy, ja mam proszę nie pytajcie, że kiedy ja mamy skiniła, ludzie, ludzie, to to nie tu nie ta люди, рассказу, co, ludzie, ja mam proszę kazuć to będzie... co będzie, co, co będzie dużo straszno, się Plutuj też, płytuj, zakryte, wsio. w Wikra dwe... dwegi i wsią... zakryte drzwi, Wikra coś co ma tam, i lodylnik i coś co wy tam ma je, tak się, ja są do obłuknięcia, ja bym i nie są są uspoty, habi-bi A po ciebie jak słychać? Są! To było po prostu w Bo Bo ludzie, bo tam Po prostu ja spa. A po ciebie! Tak a po ja wyszło się, A po ciebie. A po ciebie ja jakoś. Huuuu, wydecydła! Ileż damy się ciągnąć, to tu było? Tutaj było jakieś... Tutaj było jakieś oko. Jakie za goiuda paja stało chrobity? To, to pokazywałaś mi. Ja też dałś Ja, ja, det er sånn at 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 det er sånn Ja, det er snart til å ha vi, men jeg

Opustí mě, teď způsobí všichni ocel. to peget s tým. Kdo ty nic na to video. Na, na to, na to, na to, u těch armhelil. Jo, teď tu

Bo Cię złupiesz, że tu tu odczekam. Nie trzeba ta dziewka, która już mnie zleła, ale ja nie znam jej, kuda. Tak, poprowaj jedy za nie, Tak, idź. Poprowaj Nie I

Весомо, та девчонка, та у нас поделать, тут тут, ищет, там. Это так все. Вот мы ничего не находим. Не находим, да.

Ja był i spał. Nie wie, wie, było tak długo, co ja... Ludzie, ja zawsze nie wiem, jak to stało się, ale... Aby ja łatwiej wstawał. Ja tam spał jak... Ludzie. Я там спал, я как бак -э. Я там спал, сколько я как Алла. Давай, крути, не светло. Спал я. Все. Ну ладно, ничего. Ja już się próbował! Ja już się próbował! Ściocle, bo ja, ja próbował! Ja próbował! Ja próbował jak suką, by ty, by ja... by ja... by ja... bo ja też dał co mnie robić, Ja próbował jakiś ty, niż gdybyś suką nawet, raty po to pytać! Ani ciocha, ani ciocha, nie ciocha, tak, ciobu lysz, son! A já neznám, co to je. Lidi napište do komentářů, jak se znáte, co to bylo. Dají vám takovou stupku. To... bude megastron. Druhý, Druhý part, ale... ale všechno, lidi.